Siemaneczko, z tej strony Venus PlayGames i dzisiaj z nami Psycho, przywitaj się.
Siemanko wszystkim, witam was w nowej serii Zagraj z nami w Terrarię. Ehm, tak, domek jak już widzicie jest tak, jest trochę zmieniony, są nowe banery, jest nowy ludek, jest parę nowych skrzynek, a poza tym nie zmienił się niczym.
I oczywiście nasz nowy sąsiad, czyli Isak.
No, więc tak, dzisiaj, e, dzisiaj tak jak planowaliśmy, idziemy
Do cave'a.
do cave'a. Zrobiłem specjalną drogę, bo tak jak w ostatnim odcinku patrzyliśmy, tam nie dało się przejść. Ja sobie kupiłem siatkę z tego względu, że mam wędkę i potrzebne mi są robaki
Do łowienia oczywiście.
do łowienia.
Tak i mm, dzisiaj w tym odcinku jeszcze byśmy chcieli zrobić most. Bo w jednym miejscu, jak się pójdzie w lewą stronę, jest tam dosyć dużo wody. Więc opłacałoby się tam zrobić fajny mościk. Tak, to tyle. No.
Chodzi ci o to?
Nie, po lewej stronie. Tam na lewo. W drugą stronę.
O, coś zabrałem. Właśnie, dzisiaj jak sobie tak łowiłem, no trochę ryb nałapałem. I jak wam otworzy skrzynię, którą wyłowiłem.
Dobra, otwieramy drewnianą skrzynię. Sedłot. Jak się to... Dobra. Dostaliśmy Iron Skin Potion. Dwie.
A,
Yy, że będziemy duration. Duration. Przez pięć minut.
to chyba było tutaj.
Ale co?
Ten cave.
Ten, w którym jeszcze nie byliśmy.
No.
No to w tym tak. I przepraszam was, ale myśmy już tak właściwie już mieliśmy cały materiał nagrany, tylko ja byłem taki, taki, że zapomniałem włączyć nagrywania, więc była już połowa nagrania.
Dobra, tu jest skrzynia.
Wszystko było fajnie nagrane. Dźwięk był, wszystko było. Ale zapomniałem włączyć nagrywania. I Psycho mówił sam do siebie. No. To tyle, co miałem do powiedzenia. Oczywiście.
Więc tak, tutaj.
O, ruda jest, więc wykopiemy sobie. Wszystko będziemy zbierać, bo zawsze się przyda, nie?
No, na, na sam początek to na pewno się przyda. Czy, czy ty masz lepszy kilof niż ja?
Dobra, o. Ja mam Heavily Lit Pickaxe.
O, fajnie tu jest lodowa jaskinia, jak widzicie. O, Jezu, przepraszam was, ale przez chwilę był ciemny ekran, bo... Ej, tu masz ten. Robaczka.
O, to czekaj, za chwilę go złapię, pilnuj go tam.
Nigdzie nie pójdziesz. Yy, do wody wlazł. To jest, widzisz go?
Dobra, mam.
Dobra, okej. Zabiję tego slajma. Tak, i co robiliśmy wtedy, jak y, ja zapomniałem włączyć nagrania, byliśmy w jaskini, w której było y, strasznie dużo y, rud. Z tych rud zrobiliśmy sobie itemki.
No tak, no.
No jak widzicie, ja mam ten hełm. Ja dostałem hełm od Psycho, a Psycho sobie zrobił nowy, lepszy. O, i patrzcie, co tu mamy. O to mi właśnie chodziło. Mamy tutaj pokoik, tylko coś we mnie walło trzydzieści i nie wiem, co to było.
Um, na pewno ten dispenser. Poczekaj, bo tu...
Aha, dobra, już wiem, co tam jest dispenser, uważaj.
Dobra.
Właśnie to zauważyłem. Ja mam siedem H P, więc ja się muszę szybko uleczyć, żeby nie było wpadki, żeby...
Dobra, dojdziesz tutaj.
Serio, już miałem, już miałem na potkę nacelowałem, tylko nie zdążyłem nacisnąć przycisku.
To dojdziesz do mnie, a ja...
Tak, i powiedz, co tam jest w tej skrzyni, psu.
Nie, jest miecz lodowy.
E, ile on wali? Jest lepszy od tej ręki, co widać?
piętnaście, piętnaście damage'a.
A to ja go sobie wezmę, jakbym mógł. Pozwolisz mi?
Um, no dobra.
No okej. To ja, ja już tam idę do psycho.
On i... Będziesz miał i tak lepszy miecz niż ja.
Powoli dojdziemy.
E, przepraszam, przepraszam za dźwięki w tle, ale... No, rodzice w domu, a ja nie mam drzwi w pokoju. Taki pech.
Więc wiecie. Ach. Tak, jeżeli wam się odcinki z tej serii podobają, to zawsze możecie zostawić łapkę w górę. Ja nie zmuszam, ale jeżeli wam się podoba, to bardzo motywuje do dalszego nagrywania i ja wiem, że wam się seria podoba.
No, bez powodu byśmy nie mieli aż tylu wyświetleń w jeden dzień. Bo to jest dopiero początek naszej przygody na YouTubie, a już mamy tyle wyświetleń, więc... Znaczy no, może sto wyświetleń dla niektórych to jest mało, ale dla nas, no, dla nas to jest, no, dla nas to jest sam już, że coś osiągnęliśmy.
Ale dla nas to jest dużo.
Hmm. Jesteś blisko.
Wiem, jestem prawie przy celu.
Hmm. Mój tata zaczął śpiewać.
Aha, okej. Warto wiedzieć.
No, bardzo warto.
No.
Aż sobie tam rzucę sticka. Oj, widać, że będzie dużo do zwiedzania w tym cave'ie.
No to dobrze.
I zapomniałem włączyć stopera, ale to tak na, na oko pójdziemy z czasem.
A tu mamy rudę, więc sobie
No. To ty wykop tą niżej, ja sobie tutaj dam.
zbierzemy. A dobra, no to, no to kopa ja tam.
Albo dobra, ty ją zbieraj. Ty...
To jest tin, więc szybko pójdzie.
A Stinu...
A, ej, a lód by nam się przydał, nie? Bo się da rzeczy lodowe.
Ej, dobra, chodź tu do mnie.
<clears throat> Ej, a lód pozbierać.
Co?
Lód pozbierać.
E, lód możesz pozbierać, to możemy z niego zrobić jako taką lodową e, piwnicę.
No, będziemy właśnie ten, ten domek mm, dekorować. Na przykład tam widzieliście banery zrobiliśmy, które zdobyliśmy podczas walki z potworami.
No, z mobami różnymi.
No i ja zrobiłem ten posąg, co jest u góry na strychu, więc kosztował dwadzieścia kobla czy tam ile.
Gosie? sto.
Serio?
Hmm? On jest za sto.
A ja go z... A to ty go zrobiłeś czy ja? Ja przecież, nie?
On... Ja wiem, że go się robi ze stu kobla.
Nie, ja miałem pięćdziesiąt kobla w ekwipinku.
A...
I, i zostało mi bodajże trzydzieści. Dobra, już tam wystarczy tyle. Ja idę na dół. Zobacz, co tu jest.
Tam jest mój glowstone.
Przepraszam, że kichłem.
Nie musisz przepraszać.
Ale...
Po prostu graj. Um, tak, co tu dalej mamy? O, kolejne zejście.
Ej, co to jest to fioletowe, powiedz mi tutaj jakiś...
Um, to jest...
Ej, jest następny pokój, nie? Super jest.
Mm, spoko.
Fajny cave'ik.
A właśnie, właśnie. Um,
Ja tu szybko postawię pochodnie, bo tu nic nie widać. I szybko trzeba tam wbić. Slime'a trzeba zabić, o tak.
ale powiem ci, że z drugiej strony chyba coś tak samo się będę tego spodziewał.
Ej, a slash y, blok się przyda?
Slash block, nie wiem.
Slash, no. A tu są, y, tak, tu są tak, buty do chodzenia po lodzie, które będą ym, moje, bo ty już masz dużo rzeczy.
Dobra, da.
Y, Gold, Gold Cane będzie twój, Ice Torch też i pochod...
Znaczy ja mam... Ile ty masz? Ile ty ma...
i ten, i potki będziesz miał.
A właśnie, mam miksturkę, która działa na pięć minut i dodaje dwadzieścia pięć procent więcej.
Weź to sobie.
O, spoko. E, dzięki. A właśnie, ty chciałeś, ty chciałeś ten miecz.
Nie ma za co ziomuś. A, no, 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 chciałem, chciałem. Dobra, dziękuję. I teraz można jechać.
No.
Ej, ten miecz, miecz, ej, ten miecz strzela.
E, dobra, poczekaj, bo tam na górze. No, takim lodowym promieniem. Ale dobra.
Dobra, ej, ale tutaj jeszcze jest ruda, nie, nie zapomnijmy jej wziąć, bo zawsze nam się do czegoś przyda, do skraftowania różnych itemów potrzebnych. Dobra.
Kurde, ciekawe ile tak na oko już nagrywamy, bo przydałby się czas.
Znaczy na oko, no będziemy nagrywać z parę...
Z dziesięć minut, coś w tym stylu.
No coś koło tego.
Dobra. Tylko był tu żyrandol, co? Ja nie widziałem właśnie.
No był, był, ja go zebrałem.
No to dobrze. <clears throat> Tu mamy wędkę. Ja, ja też właśnie sobie wędkę, znaczy Psycho mi skraftował wędkę, ale nie mam siatki, bo mm, kasy nie miałem.
Mm.
Dobra, jak tu coś tam u ciebie pika, ale mniejsza z tym.
Gdzie to? Poczekaj, bo muszę się jakoś stąd wydostać, nie?
Ym, zrobić ci linę, bo ja mam siedemset czterdzieści liny, a trzeba ją będzie wykorzystać, nie? No więc... Coś tam.
No dobra.
<clears throat>
Sorry, sorry za to. <laughs>
Dobra, nie szkodzi, ziomuś. Każ- każdemu się to może zdarzyć. Yy, stój, jakbyś mógł to... Dobra, ty jeszcze tam wdrał... Aha, bo ty linę zrobiłeś, ja właśnie chciałem rozstawić. Fuck off, fuck off.
No szybko, do góry, do góry.
Dobra.
Wow, dobry ten miecz jest.
No właśnie widzę i tak...
On jest chyba lepszy niż mój, bo ja mam z platyny zwykły miecz. Poczekaj.
No tam, nie, tam raczej nie idziemy. Ej, a co to się takie...
A czy nie?
Co to jest te zielone, taki guzik czy coś?
To weź se zbij to, to jest chyba ametyst, jak się nie mylę.
Nie, to jest emerald.
No widzisz.
Dobra, ja... Po drodze te, te zbiję, jakbyś mógł.
Coś...
Kurde, no nie gadaj, że już się skończył, a taki fajny cave'ik się zapowiadał.
No, bardzo fajny, mi się podobał.
Hmm.
Lepszy niż tamten.
Chyba że tutaj, ej, ale dobra. Ja właśnie coś zauważyłem i możesz iść za mną.
Chodzi ci o te takie coś czerwone z białym?
Yy, nie, coś jest pod nami, bo widziałem pomieszczenie. Przepraszam was, że w niektórych momentach jest ciemno, ale tego po prostu nie umiem upilnować, no bo co, co chwilę trzeba tar torcza stawiać i ja tu idę po emerald.
Jak już co, to dawaj linę.
No okej.
Uważaj, za tobą jest slime.
Okay. Widzę właśnie, ale z, pójdzie na dwa hity. Czekaj, czekaj, mam mieczyk, pyk. Nie, nawet na hita poszedł.
No bo ty masz tam ulepszony ten miecz, nie?
No on jest kozacki ten miecz. Ale to jest emeraldzik. Dobra, już mam drugi emerald, jest spoko. Tu się linię, linę się zrobi. Na prawo to pomieszczenie jest. Widzisz? Tam lata yy, nietoperz.
To nie jest pomieszczenie, to jest po prostu dalej cave jakiś.
Ale tam też coś jest. Widzisz, tam jest ten y, zombie tam był w helmecie. I mu się głowa świeci.
Aha, no fakt, bo są te zombie.
Dobra.
Jak je zabijemy, to one dają bomby.
No to idziemy do niego, ale ja bym, jak, ja bym go... Fuck! Fuck!
Jest, żyjesz? Szybko.
Żyję, żyję. Ja sobie potkę na helta szybko wypiję.
Ej, stój. Y... Ja tu zabudowałem, żeby nam nic nie wpadło na razie. Dobrze, że ja szybko miecz wyciągnę.
Dobra. Dobra, to było O P. Ja zacząłem walić z kilofa.
Jaki fart. A ja wyciągnę szybko miecz.
Ej, nie kop tam, bo tam wodę się wyleje.
Mm, wiesz co ci powiem? Ale, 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 ale. Tutaj wody. Nie, ale ja bym się chciał tam dostać, tyle ci powiem. Gdzie jest ten... Ten ym, zombie, no? W tym kasku.
No to za chwilę się tam dostaniemy, tylko patrz.
Tu ice. Lód wykopuje, no co, na co mam patrzeć? Tam też jest pomieszczenie, no wiem.
Mm. No ale to tamtym pomieszczeniu może się dostaniemy do tego zombie. Nie, dobra, nie dostaniemy się.
Nie, bo tam to jest tylko jedno zamknięte pomieszczenie, a fajnie jakbyśmy go zabili, bo może coś fajnego. Albo nie, za dużo to będzie roboty, chodź. Co tam jeden zombie, przecież ich będzie dużo.
No, jeszcze ich spotkamy dużo.
To nie jest tylko w jednym pomieszczeniu, więc... A dużo byśmy stracili, nie wiem, może z cztery minuty byśmy to kopali, bo... Jak widzicie, nie mamy jeszcze takiego zaawansowanego sprzętu do wydobywania tak szybko mm, bloków.
Znaczy nie, no na pewno trzeba będzie sobie zrobić lepsze kilofy, żeby szybciej kopać.
Ale to będzie znowu trzeba... Rudy się będą generować powoli, co nie?
No.
No.
Widać, że tutaj znowu małe pomieszczenie.
Ej, tu, co, tu jest...
Uważaj, uważaj. Zabij tego, zabij, nie zabij, uważaj, jest.
Fuck off! Fuck! Co ona mi chce zrobić? Chodź tu, szybko, chodź tu, chodź!
Chodź tu. Pomóż mi ją bić, pomóż mi ją bić.
Lejemy ją, lejemy. Okej. O nie, no, fuck. Że, czekaj, szybko. Fuck! Dobra, ej. Cze- <laughs> Sorry, s- szkoda, że dedłeś.
Dobra. Czemu nie weszłeś? Czemu nie weszłeś tam ze mną?
Ale ja strzelałem, na serio.
Dobra, jest noc i znowu będę musiał walczyć sobie z potworami.
Fuck. Fuck, last girl.
E, no właśnie to jest Lost Girl. Jeżeli ją zabijemy, to jest jakieś prawdopodobieństwo, że wyleci nam jakiś fajny item.
Ja, ja, ja ją będę powoli lał. Fuck! Follow mi siedem.
Siedem tylko.
No. Ile ona już ma H P? sto osiemdziesiąt ileś. Ja będę...
Na, il-, na ile?
Nie, no, dwieście pięćdziesiąt.
No to ładnie ściągłem.
No ale ja jej teraz też biorę. Last girl. Dostała dziewięć, dostała siedem. sto. Ja, ja ją tak, ja ją ubiję, ne? I ten... Się cofnę do chaty, żeby tam z tobą być.
Znaczy no...
Ja tak samo, ja tak samo tutaj nie będę.
Dobra. To sformułowanie było nietrafne. Ja już jestem przy tym cave'ie, ja wchodzę do środka.
A, a dobra, ty tu wejdziesz, tak?
No, ja już idę, jestem blisko.
Kurde, pięć mi... Nie, ona mi nic nie walła, ja jej ciągle walę. Bez skojarzeń.
Weź po prostu zrób ten odstęp, żeby te dwie kratki były wolne.
No właśnie tak robię, zrobiłem tak. Tylko ona się co chwilę wierci.
I tak zadawaj jej cały czas te ciosy, nawet strzelaj, bo ona wtedy będzie częściej przy-, podchodziła do tego.
Tylko że ona gdzie skacze tam pode, pode mnie. Dostała. Już ma sto jedenaście H P. sto cztery. dziewięćdziesiąt dwa H P. A wtedy jak myśmy ją spotkali, to ona się chyba z nami zaprzyjaźniła, nie?
Dobra, stary. Mm, to jest Lost Gear. Ona się zgubiła w tym cave'ie i po prostu ona jest agresywna do każdego. To jest N P C, ale on jest agresywny. I słyszę cię. Chociaż jesteś prawie... Ile ty jesteś? siedemdziesiąt?
Ej, nie wchodź tu, ja ją zabiję. Spokojnie. Została.
Ile ty masz H P? sto?
No, ciągle stała.
Pamiętaj, że ten gold coin jest mój. Ile jej zostało życia?
Wiem.
siedem. siedem z trzystu.
A, już. Już ucieka.
Aj ty.
Oj ty.
Dawaj. Kurde, nic.
Serio? Nic.
Nic.
No, dziwisz się, jak ona tu była w jaskini cały czas, no to co można nie było.
Ale dobrze. Ale dobrze, ale dobrze, że chociaż myśmy ją znaleźli, to pokazaliśmy.
Już szesnaście minut nagrywamy, bo sprawdziłem przed chwilą.
Serio?
Tak.
Mm, spoko. No więc tak. Tutaj. Jak nic nie ma, no to zostaje nam tylko kopanie w ten nieszczęsny dół.
No, to trochę zajmie.
Ale to weź, no to weź daj linę od razu na górę.
Spoczko. Liny mamy dużo, więc nie będziemy co oszczędzać, a linę się da jeszcze kupić.
O, dobra, jest cave'ik.
Więc... No nie...
Mały cave'ik.
No ale zawsze coś, nie?
A obok też jest cave, więc tutaj się kopiemy w bok. Ej, nie tu, nie tu, nie wpuszczaj wody.
Ej, powiedz, kiedy ten będzie koniec nagrania, nie? Bo teraz jest siedemnaście minut.
To jak za chwilę powinno być.
No, spoko. I tak, y, ja, jeszcze jak wtedy byliśmy w tym cave'ie, no to tam były pająki właśnie.
Najwyżej skończymy.
Psuła zabił mm, dwa pająki, ja jednego z łuku. Ale dosyć mocne były.
No, znaczy no mia-,
Jakbyśmy tam zeszli sami, to byśmy zapewne dedli, ale myśmy ich powoli lali, więc daliśmy radę.
znaczy nie to, że powoli, ale...
Czekaj, zapomniałem liny dawać, sorka.
Tu jest, tu jest cave, bo słychać.
Dobra. Myślę, że taki odcinek, że po cave'ach chodzimy, ale mówię wam, że
Znaczy no miało, miało być chodzenie po cave'ach, więc jest.
no jak obiecywałem, no to to będzie, no. Ja kłamcą nie jestem, więc Myślę, że wam się ten odcinek podobał. Dużoście o nas usłyszeli.
Dobra, ej, ty kop jedną stronę, ja drugą, no.
To ja lewą.
No. No.
Dobra, tutaj coś jest.
U ciebie na stole.
Dobra.
Stara.
Tutaj jest pomieszczenie takie malutkie.
Nie wiem, bo ją wyrzuciłem, bo i tak nie działa.
I tu, tu sobie wejdziemy właśnie.
No. Nie, nie widziałem.
Więc, o, tutaj jest ładnie. No. Tylko oby tutaj pająków nie było, bo się będzie ostro.
Sorki znowu.
Nic nie szkodzi. YouTube ci to wybaczy.
Jest tam coś?
Wiesz co? Y, tu jest takie co? Ametyst. I
O, tu, ej, tu jest jeszcze jeden ametyst, więc tego weź.
da się coś z ametystu zrobić. Chyba ametyst arm, nie?
Mm, uważaj.
Fuck, ja bym prawie z po, po lodzie spadł, nie?
Ja spadłem osiemdziesiąt metrów w dół i się zabiłem.
Ja tam linę właśnie robię.
Jakbym miał potkę, że mogę się teleportować do ciebie, to by było O P.
To fajnie jakby dodali. O fuck, ja tam nie idę.
Dobra, zaj... Czemu?
Tam jest pełno rzeczy. Znaczy pełno zombie. Ja tam, ja tak powoli tam pójdę, bo muszę tu pooświetlać i wszystko.
Stary, zanim ja tam dojdę, to ja będę już miał pierwszą, drugą, no, znaczy trzecią gwiazdkę many, nie?
Aha. Spoko.
Bo już mam ile gwiazd?
Fuck!
Cztery.
Ja prawie dedłem, bo ten nietoperz y, mnie zepchał na dół. Ale emocje.
To wypij, wypij szybko potkę i zabarykaduj się.
Ale nie, ja ten, ja spadłem na ten. Yy, na linę. Fuck, zombie, zombie! Jakiś dziadek tu spadł na mnie. Jakiś wiking. siedemdziesiąt H P ma.
Wiking.
No.
To gadam ci, zabarykaduj się, a ten...
Ale ja go spokojnie, ja mam ten miecz. Tylko jeden klocek mi przeszkadza. Kurde, prawie bym chciał dotknąć. Nie no. Emocje jak na zbieraniu grzybów.
Niech... Właśnie, emocje jak na grzybobranie, ale okej.
<laughs> Ale po dwadzieścia mu w głowę walłem przed chwilą.
No bo zadałeś mu krytyka.
Masakra.
Po prostu.
Nie wiem. <laughs> Dostał headshota. I się skulnął.
Spoko wyrażenie, skulno.
No, moim zdaniem też jest spoko, więc nie mam nic do tego.
Mm-mm. Ja powiedziałem to dla żartów.
Aha. Never mind.
O, dostałem coś, hak.
Jeszcze pięć minut, więc... Szkoda, że to tak szybko przeleciało, bo myślę, że dzisiaj fajny odcinek był ciekawy.
No, ale odcinek, no, odcinek powinien być fajny. Poczekaj, bo jestem jeszcze pół kilometra.
A szczególnie dużo mówiliśmy, więc było co słuchać.
No. No, mówię, mówię, mówię cały czas.
Mówię, mówię, bułka, bułka, bułka.
Dobra, bez bułki.
No, bez. Z masłem. O.
Opie. Ja po nagraniu chyba idę coś zjeść, bo tyle myśmy w tym gadali o jedzeniu, a...
A myśmy tyle razy się zabierali do nagrywania, żeby było coś fajnego i ciągle był fajny moment.
Znaczy no. No, jak jeszcze się uda zrobić. Właśnie, weźmiemy jeszcze z tego fun moment zrobimy, z tych wyciętych scen. Znaczy no. E, wiesz coś ty mi zrobił przed teraz?
Co?
E, jak spadnę, coś mi się stanie, nie.
Nie, bo tam jest lina.
Tak, wiem, ale tutaj mam górnika. Uważaj, bo idą.
Gdzie idą?
Do ciebie. Tam idzie wiking i ktoś jeszcze.
Fuck off, fuck off. Oh, jak tutaj będę powoli bił. Idę ci pomóc. Ale się wystraszyłem ich.
Dobra. Dobra, mam trzy bomby.
Jak ty się tak szybko ścis? Ej, tu twój pieniążek jest u góry, nie? I tam jest te... Yy...
Dobra. Tamtego ora walę. Tak.
Ej, tu jest pomieszczenie, jeszcze wy... zajrzymy do tego pomieszczenia, tylko schodzimy na dół. Chodź, chodź.
O, tam jest jeszcze serce.
Ja sobie wezmę, bo ja mam mało H P.
Odsuń się. Spoko.
Bułka, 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 bułka.
Odsuń się, bo dostałem hok.
Okej, teraz. Dobra. Idę, ja idę sobie po serce.
Dobra, ja schodzę.
<laughs> Idę sobie po serce. Okej. No ja serce mam, ale nie wiem.
O, mam działo na śnieżki.
Serio?
No.
To spoko.
Poczekaj, bo tu gdzieś miałem pochodnie i nie wiem gdzie dałem.
Ja sobie wezmę to serce, użyję, użyję już, żeby miejsce nie zabierało. Dobra, tylko oby nie zaczął skakać, bo ja chcę iść po ten ametyst. Szybko, dobra, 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 dobra. A ja mówię bułka. Hm. Dobra, mam dużo ametystu.
Ej.
No.
Czy ja mam, czy ja zebrałem teraz dwa pianina? Ej, z jednego pianina wleciało, wyleciały mi dwa.
Serio? Już nie wiem, czemu takie bugi są. Ale fajnie, bo do, do chatki sobie wstawimy naszej. Naszej przytulnej chatki.
A czy to dawaj tam, bo tam nas nic nie weźmie. Tutaj.
Dobra, wiesz, jeszcze dwie minutki.
Dobra, to może skróćmy ten odcinek, bo...
Jakby ktoś się pytał, jakim programem nagrywam, to nagrywam ak um, Camtasia Studio osiem. osiem.
osiem. Dobra, e, zakończmy tutaj odcinek, bo jeszcze muszę, bo ja mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia.
Ach, no.
Teraz i...
Więc tak, to był odcinek z Terrarii drugi. Exploring po cave'ach. Był dzisiaj ze mną Psycho, pożegnaj się.
Na razie wszystkim. Trzymajcie się i do następnego odcinka.
I oczywiście Venus PlayGames. Narka.